Hej, witam was w kolejnym filmie. Chciałbym wam dzisiaj pokazać w mojej opinii jedną z najlepszych rzeczy, jaka istnieje aktualnie w Chamsysie, a są to właśnie group cues. Pokażę wam, jak z nich korzystać i co one nam dają i jak tak naprawdę używając tej jednej funkcji możemy sobie niesamowicie ułatwić programowanie wszystkiego dosłownie i jak to po prostu może przyspieszyć nam wiele procesów i, i zapobiec wielu niepotrzebnym problemom. Także zapraszam do oglądania. Yy, ogólnie wytłumaczę wam na początku, jaka jest różnica między group cues a, a zwykłymi cue. Yy, żeby zmienić tę opcję i przełączyć, to musimy tutaj w okienku Cue Storage w setupie przełączyć group cues na y, Prefer Group, Cue, Prefer Group Cues. Ja polecam tą opcję, ponieważ jakby ona sobie po prostu dostosowuje, zależnie tam chyba w momencie, kiedy nie ma kanałów dimmera, to on nie używa tego, ale, ale po prostu jakby z tych czterech opcji to uważam, że ta druga prefer jest najlepsza i, i tyle. W momencie, kiedy normalnie zapisujemy cue czy cokolwiek, to, to wygląda to tak, że klikając locate sobie na przykład tutaj i wejdę w programator, to jak widzicie, każde urządzenie spośród tych dwunastu w tej grupie, jak widzicie, jest dwanaście urządzeń w grupie, ma jakby wartości swoje po prostu na danym, tej, na danym kanale, czyli no panorama, dimmery, wszystko i tak dalej. Yy, używając group cues, przełączymy sobie to, wygląda to tak, że te wartości są jakby w programatorze jako grupa. Tutaj piszę L, dlatego że to jest od locate'a. Jeżeli ja te wartości zmienię, to znaczy dodam swoje intensity, swoje gobo, swój kolor, kolor i swoją jakąś pozycję, jakąś tam. Wejdę w programator, to jak widzicie, dla całej grupy są te wartości napisane. I, i to jest pierwsza i tak naprawdę główna różnica, że, że jakby zapisując cue, my zapisujemy to dla grupy, a nie dla każdego pojedynczego urządzenia. Mimo że wybieramy grupę i robimy to dla grupy, to jakby on zapisuje to dla urządzeń z tej grupy, a w group cues zapisuje to dla rzeczywiście tej grupy. Ok, kolejna różnica jest taka, że przy korzystaniu z efektów, jeżeli weźmiemy sobie efekt, yy, <clears throat> weźmiemy tą grupę, zlokatujemy i dodamy, jak widzicie, teraz mamy dwie opcje, add F X i add group F X. Dodając y, add F X, załóżmy intensity i jakikolwiek, <clears throat> to jak widzicie, Yy, mamy tutaj napisany numer grupy i, i pierwsze urządzenie w tej grupie. Żeby wam pokazać yy, na przykład na mniejszą ilość urządzeń, to znaczy yy, załóżmy, weźmiemy sobie trzy urządzenia i dodamy F X-a, to jak widzicie, no, <clears throat> wygląda to tak samo, czyli ilość urządzeń i, i które to jest jakby pierwsze urządzenie. I w tym momencie, jeżeli chcie-, chcielibyśmy edytować F X-a, to musielibyśmy tak naprawdę od nowa po prostu dodać tego F X-a, ponieważ jakby on dodaje tego F X-a dla, dla po prostu pojedynczych urządzeń. Add Group F X w tym momencie, jak widzicie, to jest tutaj pokazane jako dodatkowa opcja, ale jeżeli przełączymy na Prefer Group Cues, to mamy tylko Add F X i to jest ten Add, y, Group F X. I dodając teraz F X dla tej grupy, jak widzicie, dodaje się dla grupy F X. I powoduje to to, że w momencie, kiedy chcemy zmienić F X-a, to wystarczy, że ja zupdate'uję tylko i wyłącznie grupę i, i on tego F X-a zmieni pod tą grupę. Więc teraz wam zaprezentuję, jak to wygląda. Przejdziemy sobie na jakąś pustą stronę, zrekordujemy to z F X-em dla grupy, napiszemy F X group na pierwszym. Teraz pokażę wam to, y, jak będzie disabled i zrobię add F X po prostu i napiszę F X normal. I teraz pokażę wam, zapiszę kilka cue, y, z, czy może nie tak, może inaczej. Pokażę wam kilka cue z zapisanym, y, poprzez, y, normalne cue i potem poprzez group cues, jaka jest różnica. Zapiszemy sobie tutaj, nie wiem, zrobimy coś takiego, zrobimy jakiegoś fana do środka, zrobimy gobo i kolor żółty załóżmy. No i teraz to sobie zapiszemy jako tam, nie wiem, fan in. Mamy cue zapisane i teraz zrobimy to jako group cues. Ym, może zróbmy sobie active intensity. Gdzieś przesuniemy to w boczek. Damy jakiś inny gobo, inny kolor. I też wrzucimy fana, żeby było widać. Może zrobimy jednak biały kolor. Dobra, i teraz napiszemy group fan. I teraz tak, żeby wam pokazać pierwszą różnicę, jak to jest zapisane. Wchodzimy w to cue tutaj, które było normalnym cue. Jak widzicie, jest to zapisane dla każdego urządzenia osobno.
<clears throat> Wchodząc teraz w group fan, czyli to drugie cue zapisane <clears throat> group cues, jest to zapisane tylko i wyłącznie dla grupy. Jak widzicie, tutaj są w panoramie wartości, po prostu on sobie tam jakby tego fana jakoś yy, zapisuje w swój sposób, to jakby no nie ma tłumaczenia większego, więc, więc no jakby jest to zapisane po prostu jako jakaś tam wartość pojedyncza. Teraz tak, oczywiście no to działa, każdy działa tak, jak powinno, F X normal tutaj sobie chodzi i ten F X dla grupy też chodzi. Tylko może wyłączymy sobie tutaj yy, tego Speedmastera, żeby, żeby to chodziło szybciej trochę. Yy, o, teraz jest dobrze. I teraz tak. Yy, jeżeli ja wybiorę teraz, chciałbym zedytować, załóżmy, yy, tutaj sobie zrobimy na razie na disabled i chciałbym zedytować, załóżmy, to cue. To znaczy, na przykład uciekną, uciekną nam trzy ostatnie głowy z tego setu. No to, żeby to zrobić w tym przypadku, to naj, najwygodniej by było zrobić tak, że wchodzę tutaj, edytuję to i usuwam trzy ostatnie głowy. I tyle. I po prostu jakby no nie ma więcej tak naprawdę działania, chyba że zrobię include i po prostu te trzy ostatnie głowy mogę dać, nie wiem, intensity na zero i tyle. Ale no jest to oczywiście bez sensu, no bo będzie tylko intensity na zero, one nadal tu będą, więc najlepiej jest je po prostu usunąć. Jeśli chodzi o group cues, to wystarczy, że ja tą grupę Mavericków wybiorę sobie ją, usunę trzy ostatnie głowy, zrobię record, cyk i już. I jak widzicie, fan i wszystkie właściwości dostosowują się do tego, jak była ta grupa poprzednio. Teraz wrócimy sobie do tego, co było i patrzcie teraz, co się dzieje na wizualizacji. Fan dostosowuje się do całej grupy. Zrekorduję tą grupę znowu. I jak widzicie, dostosowało się znowu do całej grupy. Jest to mega wygodne, bo niezależnie jakie urządzenie tu nie było wybrane, na przykład teraz wezmę sobie, bi no dobra, beamy nie, bo są w głupiej pozycji, ale wezmę sobie washe i zrekorduję tutaj to jako washe. Jak widzicie, one też mają fana, one mają po prostu tilta i fana w innej pozycji, bo leżą na ziemi, dlatego jest to na ścianie, ale jest biały kolor. No i gobo nie wróci, no bo nie ma gobo po prostu. Ale jak widzicie, dostosowuje się do tych sześciu washi. Wrócimy sobie do tego, weźmiemy te Mavericki z powrotem.
jako tą grupę i działa tak, jak działało. I jest to super rzecz, ponieważ jeżeli mamy zapisane sto cue do jednej grupy i, i nagle nam się ta grupa zmieni, to znaczy, nie wiem, za, dwie głowy nam padną po prostu i padną tam ledy, czy żarówki, czy lampy wyładowcze, cokolwiek w nich padnie, yy, to wystarczy, że zupdate'uję grupę i nie muszę każdej z tych, yy, tego cue update'ować na nowo, tylko już nam się jakby od razu to zupdate'uje. I teraz, yy, jeśli chodzi o F X-y, to tak samo. Tutaj mamy F X dane dla grupy. Jak widzicie, leci po całej grupie. Zupdate'uję sobie grupę. Usunę, załóżmy, te dwie z końca. Ups. I będę miał dla dziesięciu. To F X leci dla dziesięciu i nie ma tych dwóch ostatnich. A jeżeli ja odpalę F X, który robiłem normalnym, czyli normalnym sposobem dodając add F X, a nie group F X, to jak widzicie, on nadal leci dla wszystkich grup. I muszę od nowa jakby tego F X-a dodać i go zupdate'ować, żeby on funkcjonował tak jak F X dla grupy. I po prostu, no myślę, że wiecie, o co chodzi. Jest to naprawdę, polecam wam używać to do wszystkiego. Jest to naprawdę super opcja, super sprawa. I oczywiście da się to zrobić, yy, jeżeli mamy tutaj opcję na disabled, to możemy w dwie strony ustawić coś jako group cue albo jako, yy, tutaj się to nazywa head cue, czyli po prostu jakby jest to ustawione dla każdej głowy. Wystarczy, że wejdziemy sobie w Stack Store i tutaj załóżmy mamy tą grupę group fan, tak? Czyli dla grupy. Mogę tutaj wejść, przytrzymać, yy, przepraszam, nie yy, w Stack Store, w Stack Store, tylko Cue Store. Tutaj mamy group fan i u góry macie opcję set group cue lub set head cue. Jeżeli przytrzymacie shift, to możecie dla wszystkich rzeczy ustawić, że będą group cue, czyli jeżeli stworzyliście jakieś cue, które już tam, nie wiem, macie stworzonych sto cue i teraz dopiero się o tym dowiadujecie, wystarczy, że klikniecie set group, set all group cue i, i on wam automatycznie jakby dostosowuje do tych grup, które macie stworzone, po prostu te cue. I to jest ważne, że on sam jakby wybiera grupy, które macie stworzone, więc może czasami nie wyjść tak, jakbyście chcieli. Dlatego polecam wam robić to dopiero od zera i, i samemu to rzeczywiście ustalać. Jak widzicie, tu jest group cue ustawione, jest group cue. Ustawiam set head cue, yes i mamy ustawione head cue. Dobra, myślę, że wszystko zrozumieliście, myślę, że wiecie, o co chodzi. Dzięki wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Także do zobaczenia. Cześć.